Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie utwór Michaela Gravesa pod tytułem Nobody Thinks About Me. E, część z Was właśnie narzekała, że mało jest punk rocka na kanale i stwierdziłem, że dzisiaj zrobimy jeden z takich moich najbardziej topowych utworów właśnie punkowych. Mega lubię, genialny kawałek i taki trochę mało doceniony mi się wydaje, ale polecam Wam posłuchać i dzisiaj robimy lekcję z tego utworu. Good morning and goodbye, I'll get to my agenda. Fourth period, Jesus Christ, I'm the one you've terrorized. I'm too tired, it's too late to have this conversation. Zoning to distraction. Whole world ignores me, so I stand no way. I'm born of all your hate, 'cause in the highways nobody thinks about me. Nobody thinks about me. Nobody thinks about me. Nobody thinks about me. Utwór częściowo jest grany akordami, a częściowo jest grany power chordami. Na power chordy sobie przeskoczycie, ponieważ cały e, ten, co dzisiaj się będziemy uczyć, ten motyw będzie grany e, akordami barowymi, więc będzie Wam łatwo przeskoczyć. I mamy tak, akordziki, jakie potrzebujemy. F-dur, Fis-dur, Gis-dur, I-small i Cis-dur. Bicie, jakie potrzebujemy, czyli połóweczkę naszego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry i to całe bicie długie, czyli dwa razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry. E, I mamy tak, w pierwszej części gramy sobie akordziki Ice, Fis na połóweczce, Ice, Fis, Cis i Gis. Cztery razy, czyli to jest ten wstęp. Good morning and goodbye, I'll get to my agenda. I później to przechodzi tam cztery razy. W drugiej części mamy akordziki Fis i Cis. Gramy je trzy razy na całym biciu tym długim, czyli i później na dwa razy na Gis wskakujemy. I to jest ten fragment. I'm too tired, it's too late to have this conversation. Zone into destruction. Whole world ignores me, so I... I teraz wchodzimy na motyw taki przedrefrenowy, <clears throat> gdzie mamy tylko akord F, Fis, F, Fis i to jest trzy razy F, Fis i później zaczyna się refren. Refren to jest tylko tak naprawdę Ice i Cis na połóweczce.
Drogie dzieciaczki, to by było na tyle z dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała. Zachęcam Was do posłuchania tego utworu, bo prawdopodobnie część z Was może nie znać, a jest naprawdę świetny. Jeśli ktoś lubi punk rocka, horror punka i tak dalej, polecam posłuchać właśnie solowy materiał Michaela. W ogóle Michael grał z Misfitsami. Nagrał takie świetne albumy, moje ulubione. Przy okazji z Markiem Ramone też występował i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie ten jego solowy materiał wydaje mi się, że jest taki troszkę niedoceniony, a jest po prostu fenomenalny. Tak osobiście sam się bardzo dużo jego piosenek uczyłem. Jego styl właśnie wokalny mega mi się dał i właśnie on i tam Layne z Alice'ów, nie wiem, Peter Steele, to takie właśnie moje wyznaczniki właśnie śpiewania i właśnie od nich dużo podgapiałem, więc jeśli ktoś chce, sobie chce posłuchać jego materiału, zachęcam Was. A przy okazji ma też fajne baladki, więc jeśli ktoś lubi baladki, to też Was zachęcam. Miał tam taką fajną płytkę akustyczną, co właśnie grał sobie akustycznie cały materiał swój, Misfitsów i tak dalej, więc naprawdę fajna sprawa, fajna ciekawostka, więc polecam was, Wam posłuchać sobie i miłego dnia Wam życzę. Pa, trzymajcie się, na razie.